No, dzień dobry wszystkim. No i mamy już czwarty lot konkursowy. Pogoda jesienna. Troszkę się przetegowało, ale z rana tam do dziesiątej właściwie to jeszcze mżyło. Taka nie za specjalna, wiatr północny, północno-zachodni, no taki. Temperatura też nie za bogata. Tu niby piętnaście, tu jedenaście. No bliżej gdzieś tak czternaście trzynaście stopni. Jeszcze nic nie ma, jedenasta pięćdziesiąt pięć, no gołębie wypuszczone dziewiąta trzydzieści. dziewiąta trzydzieści, dosyć późnawo, no ale tak jak mówiłem, no u nas tutaj było ten, u nas było, mżyło. Dopiero tak po dziesiątej się roztegowało troszkę. No teraz jest to tak troszkę lepiej. Tam miało być niby od rana lepiej, no ale jakoś tak tego. No ze trzy godzinki myślę, że powinny tam coś tam się pojawić gołębie. No już nie za dużo gołębi. U nas e, poszło czterysta dwadzieścia dwa. E, no w oddziale podejrzewam, że z półtora tysiąca, dwa, może tysiąc osiemset, no tak po czterysta, półtora, około dwóch tysięcy powinno być tam. Największa sekcja dała chyba coś koło sześćset, siedemset gołębi, także no sporo mniej jak w zeszłym tygodniu. Także ze trzy sekcje po czterysta i jedna sekcja siedemset, no to tak tysiąc dwieście, tysiąc dziewięćset, dwa tysiące no to powinno być, no zobaczymy. No. Że ja dałem dwadzieścia dziewięć, no te co wróciły, poszły wszystkie. Zobaczymy, no miejmy nadzieję, że lot nie będzie taki ciężki. Aczkolwiek no jest pogoda jaka jest, no. No ale może dorwą się, znaczy <laughs> wezmą się w kierunek. No dzisiaj jeden przyleciał. Jeden przyleciał z poprzedniego lotu. Tutaj z tego gołębnika to jest komplet. No, tak nie brałem go w ręce jeszcze, ale taki raczej nie ten, nie za bardzo wymęczony, aczkolwiek chudawy jest, to musiał ten, musiał gdzieś tam, no nic nie ma żadnego tego, no jest uliczniakowato wygląda, także gdzieś tam musiał siedzieć chyba. O, cieć, cieć. Raczej, aczkolwiek no może gdzieś tam Z wczorajszymi gołębiami mógł się tam bujnąć gdzieś tam. No zobaczymy, no czekam na gołębie, no. Być może tam za pół godzinki gdzieś się tam pojawią. Jest Stęszew dwieście osiemdziesiąt kilometrów, gdzieś tak będzie, no. Także czekam na gołębie. No już pomału na niebie pokazują się gołębie. No, u mnie jeszcze nic nie ma, ale już jedenaście leciało, tam cztery pięć leci. cztery sztuki dalej tam. Kierunek na Żabia Wola. No to tak, kurwie. Za dziesięć leciały te jedne, a te dwie minutki później. Centralnie tu nade mną, tamte trochę dalej, tak. No tutaj nad Miedniewicami też tam jakiś przelot był już. Jakieś pięćdziesiąt gołębi tam leciało. No, może coś tam się zacznie pojawiać, no, jak może to nasze, no. No ale długawo już, no. To już trzy i pół godziny zaraz będzie, no. Jak na dwieście pięćdziesiąt kilometrów, no prawie że z wiatrem, no to tak lichawo, no. Tym bardziej, że te leciały z kierunku, to, to musiały gdzieś tam na starcie kołować raczej. No nic nie ma, no i tylko te jedenaście i piętnaście gołębi przyleciało, no. Na razie nic więcej nie widać, no. Jest pierwszy gołąb z południa. No, tak jak można się było spodziewać. A cia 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 cia. Dosyć z góry. A cia cia cia. Chyba stąd z nowego gołębnika. Raczej typowany. No tam wszystkie były trzy, poszły typowane. A cia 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 cia. No tutaj szesnaście ogółem przeszło gołębi, teraz niedawno jeszcze jeden przeszedł. A cia cia cia. A cia cia cia. No, odbił się, dobra, idę zobaczyć co to. Chyba dziewięćset siedemnaście, siedemnastka. No ale widny jeden. No i dziesięć minut, dziewięć. Od tych szesnastu, piętnastu. Od jedenastu właściwie pierwszych tych gołębi. No i teraz oby następne się pojawiały.
A, siedemnastka. pięćdziesiąt dziewięć zero pięć. Także jakiegoś tam przelotu na razie, no tylko te szesnaście. No i zobaczymy, no. Oby zaraz następne jakieś się pojawiały. No ale już jest trzy i pół godziny, no to już jest galancie. Długi ten przylot, no. Powinny trochę szybciej przylecieć. No cóż, może coś się pojawi zaraz. No. Następnego. No. Jest drugi, ale już ze wschodu. A, cia, cia, cia. A, już ze wschodu. No i tu dzwoniłem do kolegi, no. Już dosyć wcześniej się pojawiły. Za dwadzieścia. A tu mizernie, no. Jest trzeci. Ten niby tak z południa, z południowego zachodu. A cia, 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 cia. No, chyba ten, co był pierwszy w zeszłym tygodniu, aczkolwiek za bardzo bez ogona. A cia, cia, cia. A ten lotnik mój, może mu się uda dziś w tym tygodniu. No, typowany to albo dwa, albo trzy typowane. No. Tego jednego <laughs> miałem w typach, ale jeden był za dużo i prawdopodobnie go odrzuciłem, no ale był rezerwowy, ale nie wiem sam teraz już. Ogólnie nie za dużo na razie gołębi, tu trzy i tam sześć było, tam dziewięć. No i moje trzy, dwanaście gołębi niby dopiero, zna, tak co się zna. No ale były sporo wcześniej te inne. No. Może zobaczymy, no może coś się zacznie zlatywać, no. No dopiero teraz czwarty przyleciał. Po pół godzinie przerwy prawie, no. dziewięć po, no dwadzieścia minut przerwy, dwadzieścia dwie, trzy minuty przerwy, no. Już ze wschodu. A cia, cia, cia. Jeszcze nie chce siadać. A cia, cia, cia. Żadnego przelotu. Jeszcze nie typowany. No, przeszło dalej wszystko. No, teraz będą się wracać, no.
No lichutko, lichutko, no. cztery godziny już lotu. No, ale za dużo gołębi tutaj nie ma u nas raczej, tak? No dziewięć, piętnaście jeden ma. dwadzieścia cztery, ja cztery, dwadzieścia osiem. No i tam z siedem, trzydzieści pięć, czterdzieści, pięćdziesiąt gołębi, no może jest, no. Cholera wie, do konkursu z osiemdziesiąt parę. Jakiś szary koniec może się uda, no. No nie widać, no. Gołębie też, no niezmęczone raczej. No nic, idę zobaczyć, co to przyleciało, no. No jest piąty. A cieć! Tam to typowane. Ta też chyba siostra tego. Czy tam brat tego, co siadł wcześniej. A cieć, cieć! Troszkę zagęszczenie większe. A cieć, cieć! Ale dopiero piąty, no. A cieć, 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 cieć! A cieć, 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 cieć! No jeszcze dwa, trzy jeszcze, no. A cztery nawet, no jakby tak. Jeden za drugim to może tak ten... Tych gołębi tyle nie ma, no. Ale to i tak jest godzina od pierwszego. Tutaj w sekcji bynajmniej u nas. No już jest prawie godzina, no. No nic, no znów idę zobaczyć, co to przyleciało. O, jest siódmy z południa. <laughs> Czternasta pięć, kurde no. A cia, cia, cia. No, odbity, ale chyba nietypowany. No, ale strasznie, no strasznie jest, no słabo. Nic nie leci. Nic nie przylatuje i wszystko no poszło. No teraz troszkę się tam sypło. jedenaście jest teraz, dwa na raz przyszły. dziesięć po przyszedł, dziewięć po, sześć po. O. sześć, pięć sztuk przyszło. Teraz tam praktycznie jeden za drugim, no ale lichawo jest. No, przelotów nic nie widać.
I te też raczej wracają, teraz nie zwróciłem uwagi tam skąd to wraca, ale wszystko z tego kierunku tutaj. Także wszystko przeleciało od tyłu, wraca, no. No cóż, no jeszcze jedenaście, siedemnaście, osiemnaście gołębi brakuje, no i dwadzieścia dziewięć danych. Ale może jakby takim tempem jeszcze, to jeszcze by się tam zleciały może, no. No i podsumowanie lotu. No, przylot na papierze. No, słabo siadały. No, sześć w godzinę, dopiero później troszkę się po godzinie rozkręciły. No i przyszło dwadzieścia jeden, jeszcze jeden doleciał po zegarach. Także jest dwadzieścia dwa gołębie, siedem brak. No dobra, może najpierw tutaj wyniki oddziałowe. Dla zobrazowania, bo nie ma co tutaj za bardzo pokazywać, ale no pokażę dla zobrazowania, że to tak jak to tam ogólnie wygląda. Słabiutko strasznie w liczbach. No, tysiąc dziewięćset gołębi, no może nie tak tragicznie, ale na ilości członków tutaj to strasznie słabiutko to wygląda. No u nas najsłabiej sekcji, choć nie wiem dlaczego, ale powinno być troszkę lepiej, no. Zważywszy na ten wiaterek i na to wszystko. No i tutaj widać wtypowanych bardzo słabiutko wyszło. Jeden z kompletem. Siódemka, sześć, sześć. No ja dwudzieste szóste miejsce, dopiero trzy konkursiki zaledwie zdobyłem z tego lotu, no i kom-, ogólnie trzy. Także no na szarym końcu praktycznie. Hmm, tutaj tu niby nawet awans <laughs> mimo tego. O dziwo, z dwudziestego czwartego na dwudzieste drugie. No ale tu widać, no mizernie ten sezon wygląda. No u wszystkich tak słabo to się działo. No. W siódemkach jakoś nie wydrukowałem.
Dobra, chciałem tu jeszcze sekcję z siódemkach, jeszcze gorzej tam jest. Nie wydrukowałem siódemek. W sekcji wyglądało to tak, że włożyliśmy osiemdziesiąt, czterysta dwadzieścia dwa gołębie, osiemdziesiąt pięć konkursów. Hmm. I tu mamy sekcję. Hmm, Sekcja, pierwsza strona. Tutaj jest, dobra, mam. No, w sekcji wyszło to w typowanych tak. Też widać te ilości <laughs> członków, no dziesięciu hodowców, no bardzo słabiutko. No tutaj pomimo tego, że tak słabo wyszło, to mały spadek o, o dwie pozycje tylko z trzeciego na piąte. No z całości ostatnie, przedostatnia, właściwie ostatnia pozycja z lotu. Trzy konkursiki. Na wszystkiego odprowadziły moje gołębie wszystkie i dopiero do mnie przyleciały. Eee, tak to wygląda z całego spisu. A z całego spisu było tu ostatnie miejsce, a po lotach z czwartego na siódme. No, w jednej trzeciej hodowców się znalazłem, no ale powinno być więcej niby. Eee, w lotnikach, no ten lotnik mój awansował na piąty w sekcji bynajmniej, no. I to tak, no, wygląda na to, że sezon gołębi młodych już się zakończył. Już nie będzie piątego lotu. Okręgowy ma być tylko. Także po sezonie młodych, no licho to tam wygląda. dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć gołębi w gołębniku. Także no nie za specjalnie, aczkolwiek no u mnie to niby starczy, bo stan i tak jest duży. To będzie i tak osiemdziesiąt starych jest, dwadzieścia pięć młodych, jest sto pięć gołębi plus jakieś tam dołożone jeszcze, to Ponad sto gołębi na spisie na przyszły rok się zapowiada. Troszkę tam na emeryturę kilka gołębi będzie przychodzić, także zobaczymy, no. No szkoda, że, znaczy szkoda, nie szkoda, no może i dobrze, że tak się stało, że ten... No aż chciałem tam jeszcze, aż dać na ten jeszcze jeden lot, <laughs> zobaczyć to naprawdę te gołębie tak słabo tam przyszły ze ten, czy, czy kurde tego, no bym zobaczył jeszcze, no ale może lepiej, że nie będzie tego lotu. Na okręgowo nie wiem, jeszcze tam się steguję, ale zastanowię, ale raczej chyba nie będzie to miało sensu większego. Że mało gołębi jest, to nie za bardzo co tam dać, no. A raczej gołębie, no, za bardzo złe nie są, także tego. Te co zostały dały tam z siebie wszystko, no może troszkę brakło, ale podejrzewam, że brakło trochę szczęścia, no ale jest jak jest, no. No dobra, no na razie na tyle. Zobaczę jeszcze co tam będzie, czy, czy to faktycznie będzie ten lot oddziałowy, czy, bo na razie nie było takiej informacji, na razie za, że niby sezon zakończony, pozostał tylko lot oddziałowy, ten okręgowy, ale nie wiem jak to tam wyjdzie do końca, no. Także prawdopodobnie no, sezon gołębi młodych zakończony, bynajmniej tutaj do oddziału. No i zobaczymy no jeszcze. No i dziękuję za oglądanie, śledzenie sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapraszam do oglądania, coś tam się jeszcze będzie kręcić. Zobaczymy. Pozdrawiam, dobry lot.